Drodzy bracia i siostry, drodzy wierni, korzystając z okazji, że dziś jestem w Łodzi, w, odwiedzam naszą wspólnotę parafialną, naszą parafię grecko-katolicką. Zwracam się z gorącym apelem do was wszystkich, ażebyście duchowo wsparli nasz Kościół, nasz naród, a przede wszystkim tych wszystkich, którzy dzisiaj przeżywają za, boją się po prostu, przeżywają za przyszłość Ukrainy, która stoi na progu wojny, wojny, którą chce wywołać jej sąsiad Rosja. Wojna jest złem, wojna jest bezsensem, wojna jest czymś, czego sobie po prostu nawet nie możemy wyobrazić. Zresztą o tym bardzo dosadnie ostatnio mówił Ojciec Święty papież Franciszek. O tym mówią poszczególni biskupi. Z apelem o modlitwę zwracał się i papież, i też i poszczególni biskupi, tutaj w Polsce i na całym świecie właściwie. Także ja was dzisiaj proszę o modlitwę za pokój w Ukrainie, o to, żeby wojna nie niszczyła życia i nadziei tych ludzi, o to, żeby każdy mógł żyć w pokoju, myśleć i marzyć, o to, żeby ta wojna nie zabiła marzeń tych ludzi, ich życia, tego wszystkiego, czym oni żyją. Bo wojna to jest prosto, jest rzeczą, która niszczy i właściwie nic dobrego nam nie przyniesie. Tylko zło, krzywdę, kalectwo, śmierć i nieszczęście ludzi. Także zapraszam wszystkich do modlitwy w intencjach pokoju w Europie i oczywiście w Ukrainie. I, i proszę o przyłączenie się do tego apelu Ojca Świętego, apelu Przewodniczącego Konferencji Episkopatu Polski, arcybiskupa Gądeckiego, apelu i waszego arcypasterza i mojego apelu, mojego skromnego apelu, z którym się dzisiaj do Państwa zwracam.